A nie w sytuacji takiej, że jakiś kmiot zatrzymuje mnie na ulicy.
Dzień dobry, moi drodzy, od kilku dni w internecie, a zwłaszcza na Facebooku, można zobaczyć film, jak Piotr Najzer odmawia dmuchania w alkomat podczas rutynowej kontroli trzeźwości kierowców. Jest to zachowanie, które absolutnie nie pochlebiam i chciałbym odpowiedzieć na ten film swoim skromnym zdaniem. Zobaczcie, o czym będę dzisiaj mówił.
Na jakiej podstawie?
Artykuł sto dwadzieścia dziewięć i punkt czwarty odnośnie wychowania ustawy prawo drogowym, która wchodzi do ustawy o wychowaniu trzeźwości.
Ale czego? Tak. A ta ustawa mówi, że policja ma prawo zbadać trzeźwość w uzasadnionym przypadku.
Proszę.
Jakiż to jest uzasadniony przypadek?
A mogę, mogę poprosić, żeby pan zjechał na bok? To porozmawiamy o tym, dobrze?
Proszę mnie wytłumaczyć, osobie, która no nie zna się tak dobrze na prawie być może jak pan, i w jaki sposób policjant ma pokazać, że jest pan pijany. To, że pan będzie jeździł ślaczkiem po drodze, to, że pan uderzy w drzewo, to, że pan być może kogoś zabije, nie da się inaczej stwierdzić, jak poprzez badanie alkomatem. Czy to jest taki wielki problem? Dmuchnie pan i jedzie pan dalej. Następny przyjedzie, dmuchnie, jedzie dalej. Bardzo często mówi pan o uzasadnieniu, ale uzasadnienie post factum niczego nie zmienia. To, że ten, sprawdzimy, że ten kierowca był pijany w momencie, kiedy popełniał przestępstwo, czyli spowodował wypadek, zabił kogoś, nic nie daje, ta osoba nie żyje, on idzie do więzienia. Wszystko trzeba robić przed. Działania prewencyjne służą do tego, aby mniej kierowców było pijanych na drogach. I o to chodzi. Proszę, nie polemizujmy z tym, panie Piotrze. Panie Piotrze, no daj pan spokój.
No to ja poproszę o podstawę prawną takiej akcji, bo jak nie, to jedziemy na Iławską i będziemy tam wyjaśniać.
Ja to panu mówię, artykuł sto dwudziesty dziewiąty i, i punkt czwarty.
No to on nie wyjaśnia. No i tam jest zapisane wprost, nie, tam jest zapisane wprost, że policja ma prawo badać trzeźwość w uzasadnionym przypadku.
Taką mi podstawę prawną dali.
Jaki to jest uzasadniony przypadek? Uzasadniony przypadek, zgodnie z ustawą, to jest popełnienie wykroczenia, to jest spowodowanie kolizji.
No oczywiście, tak jak pan mówi.
Słucham pana, jakie popełniłem wykroczenie, bądź jaką kolizję spowodowałem?
No oczywiście. No to panu mówię. W tym momencie
Mówi pan, to też mnie bardzo tak uderzyło, że proszę mi pokazać podstawę prawną do tego, aby mnie zatrzymać. Okej, wiadomo, że prawo reguluje wszelkie wartości, wszelkie zachowania wśród społeczeństwa. Zgoda. Natomiast czy nie uważa pan wewnętrznie, pieprzmy to prawo, wewnętrznie, czy kierowcy nie powinni zostać właśnie przebadani, aby było bezpieczniej? No jak inaczej można sprawdzić? Nie wiem, nie wyobrażam sobie, że ktoś przyjdzie, nie wiem, miesięczne wypowiedzenie na komisariacie, Żeby przyszedł, zobaczył albo przybije pieczątkę i powie, dzisiaj nie będę pił, bo dzisiaj wyjeżdżam w góry, dzisiaj wyjeżdżam do rodziny. No nonsensowne. Trzeba, tak jak złodziei się łapie na gorącym uczynku, tak być może można złapać kierowców, którzy jadą na podwójnym gazie. No nie ma innych środków, jakimi dysponuje policja na chwilę obecną. Być może za sto lat będą mierniki, które będą, nie wiem, umieszczone pod asfaltem i będzie widoczne, że tacy kierowcy są pod wpływem alkoholu. Ale na razie dostosujmy się do tego, bo na, tak naprawdę nic panu nie zostaje zabrane. To nie trwa dwóch godzin, godziny, tylko to trwa pięć minut, dwie minuty, a ludzie są spokojniejsi, że coraz więcej ludzi jedzie trzeźwych, a nie właśnie nietrzeźwych.
Proszę Państwa, właśnie mieliśmy przykład, jak policja bezpodstawnie próbowała wymusić na mnie poddanie się badaniu alkomatem. Kiedy powiedziałem policjantowi, że znam przepisy, nie potrafił z tego wybrnąć. To był przykład próby upodlenia obywatela przed wielce czcigodną władzą. Tak działa policja, traktując w ten sposób kierowców, tak działają urzędnicy skarbowi, traktując w podobny sposób yy, przedsiębiorców, którzy są z góry traktowani jak potencjalni przestępcy skarbowi. Proszę Państwa, to jest totalitarny kraj. Policja owszem, ma prawo badać trzeźwość kierowców, ale tylko i wyłącznie w uzasadnionych przypadkach, kiedy istnieje uzasadnione podejrzenie, że kierowca mógł prowadzić pod wpływem alkoholu. To jest w sytuacji, kiedy kierowca popełnia jakieś wykroczenie drogowe, bądź powoduje jakąś kolizję drogową, a nie w sytuacji takiej, że jakiś kmiot zatrzymuje mnie na ulicy, kiedy ja jadę zgodnie z przepisami i chcąc nabić sobie statystyki, podkłada mi jakąś oplutą przez kogoś wcześniej rurę i każe mi dmuchać.
No nie wiem, do czego pan dąży. Do, do tego mówi pan, że mm, ludzie, którzy poddają się kontroli, to jest jakieś upodlenie w stosunku do władzy. No ja jestem człowiekiem bardzo liberalnym, gospodarczo, obyczajowo i nigdy czegoś takiego nie, nie, nie doszło mi coś takiego do głowy. Że ja się poddam kontroli, to co, to jestem jakiś gorszy? No kurczę, to są jego obowiązki, którego policjanta pan nazywa kmiot. No to już tak, nawiasem mówiąc, bardzo nieestetycznie, jeżeli mówimy do drugiej osoby tak, a wymaga pan szacunku, jeżeli chodzi do obywatela, no to na początku trzeba zadbać o to, aby pana mowa była również na wysokim poziomie i stosunek do adwersarza. Jeszcze pomyślałem, że odniosę się do komentarzy, które są zamieszczane pod pana filmem i pana odpowiedzi. Sugeruje pan, że ten cały, jak pan to nazwał, shitstorm jest spowodowany tym, że mamy mentalność niewolniczą. No, to jest jakiś bełkot. Co ma niewolnictwo do tego, że poddaje się kontroli, aby było bezpieczniej? Po raz kolejny to powtórzę.
Powiedział pan, że przejeżdża pan osiemdziesiąt tysięcy kilometrów i gdzie są ci pijani kierowcy? Pokażę pan screena z policyjnych kartotek, ile dziennie zatrzymuje się pijanych kierowców. Proszę bardzo. Jak sam pan może zobaczyć, ponad dwieście osób, sto pięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, to jest mało? To jest mało, pana zdaniem? To gdzie są ci pijani kierowcy? <laughs> Właśnie na polskich drogach.
Może dmuchnie i uciekamy.
Czekaj.
Weź już.
O, bo to wie pan, ja nie chcę.
Mniemam, że ta kobieta, która siedziała na miejscu pasażera, to pańska żona. I taka mała rada od młodszego. Słuchać żony. To zawsze dobrze wychodzi. Trzymajcie się. Do zobaczenia.